To teraz czas na komentarz ekspercki. Dr Mirosław Oczkoś, specjalista do spraw wizerunku politycznego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No to jest zaskoczenie czy nie?
Nie, raczej nie ma. No bo jeżeli pompujemy się przez 2 tygodnie sondażami, ostatni tydzień, ostatnie 2-3 dni, no to mniej więcej się układało. No, można było tylko się zastanawiać, w jakiej proporcji to będzie, bo to zależy zawsze od frekwencji i czy to będzie różnica 10, 8 punktów i w którą stronę. Natomiast jeżeli chodzi o sam wynik, to znaczy tych dwóch na pierwszym miejscu kandydatów, to chyba zaskoczenia nie ma. W zasadzie większe zaskoczenie jest na samym końcu peletonu, a w zasadzie tej pierwszej części.
No właśnie, o to chciałam zapytać, bo to pan pewnie słuchał naszych rozmów wcześniejszych.
<laughs>
Janusz Piechociński oczywiście troszkę próbował tłumaczyć, że to na razie te exit pole, w które nie można wierzyć, no jednak Władysław Kosiniak-Kamysz wyprzedzony przez Roberta Biedronia i Krzysztofa Bosaka.
To tak, tutaj szczególnie chyba bardzo boleśnie odczuwa to Władysław Kosiniak-Kamysz, chociaż oczywiście poczekajmy na wyniki oficjalne, bo tam przeważnie PSL-owi rosło, chociaż w wyborach prezydenckich niekoniecznie przez większy czas.
To trochę inne wybory są, tak.
Tak. No tutaj ten ból może być podwójnie bolesny, bo sztab kandydata Kosiniaka-Kamysza uwierzył w te wyniki, które były w momencie, kiedy Kidawa-Błońska ogłosiła bojkot. I to wyglądało tak, jakby dali się zwieść, że to jest rzeczywiście ten wynik. No to był uśpiony elektorat Platformy. Jak pojawił się Trzaskowski, to on od razu odzyskał dokładnie tyle mniej więcej, co było w szczycie u Kidawy Błońskiej. No a później pracował i było pytanie, czy wypracuje coś więcej ponad swój elektorat i czy nie. I ta sama sytuacja jest z Andrzejem Dudą. Pytanie jest takie, skąd brać wyborców dalej w jednym.
No właśnie, i o to chciałam zapytać, bo przed nami, zresztą słyszał pan przed momentem, rozmawiałam z byłym prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim, który powiedział wprost, to będzie walka, bój na śmierć i życie, 12 dni, no bo tyle do ciszy wyborczej za niespełna 2 tygodnie. No właśnie, pytanie, z czym będziemy mieć do czynienia? Bo czy to będzie rzeczywiście bardzo trudna i dla kogo trudniejsza może walka? Dla Andrzeja Dudy czy dla Rafała Trzaskowskiego? Bo dzieli tych panów, powiedzmy, patrząc przynajmniej na te exit pole, które mamy w tej chwili, 11 punktów procentowych mniej więcej.
Ja bym w ogóle zapomniał już o tym. To znaczy, to jest tak, że do drugiej tury przystępują dokładnie z zero na koncie. To się nigdy nie sumuje, to nigdy nie jest tak, jakby to, co już było, koniec. To zobaczymy, jakie będą rzeczywiście jeszcze wyniki, bo bardzo często też PiS i kandydat PiSu zyskuje później w tych oficjalnych wynikach, ale załóżmy, że tutaj się nic nie zmieni, że będzie druga tura, że nikt nie wygrał w pierwszej i że będą ci dwaj kandydaci. To zawsze urzędujący prezydent, poza Aleksandrem Kwaśniewskim, który tak <clears throat> spektakularnie opuścił antenę,
Tak, dość.
To pozostali zawsze mają trudniej. To zawsze jest, no, można różne przysłowia na ten temat wypowiedzieć pod tytułem bij mistrza, czy... A tu mamy trochę inną sytuację, dlatego że naprawdę chyba po raz pierwszy po 1989 roku tak bardzo mocno są to wybory spolaryzowane nie tylko na kandydatach, a wręcz mogę powiedzieć właśnie nie na kandydatach, tylko na dwóch znowu przeciwstawnych obozach, które będą głosowały, no, na które będą głosowały no, ileś tam milionów ludzi. No i to jest pytanie takie, no trudniej ma prezydent, ponieważ jeżeli byłby tak świetnym prezydentem, no to by nie było drugiej tury. No mamy jeden przykład właśnie wspomnianego powyżej pana prezydenta Kwaśniewskiego. A skoro jest 40, no to zaklinanie rzeczywistości, że jest super wynik lepszy niż był, to myślę, że też jest ból, bo już słyszałem głosy i to jeszcze w trakcie dzisiejszego dnia, kiedy nie było wiadomo, jakie te wyniki są, to oczywiście zawsze są przecieki z bazarku, no ale to różnie z tym bywa.
Na koniec. Mhm.
Przecież mówili posłowie PiSu czy działacze PiSu, no trzeba było doprowadzić 10, mieliśmy wtedy 67%, wygralibyśmy w pierwszej turze. To też jest oczywiście bzdura, to też tak nie działa.
Nie wierzy pan w to, że to mogło tak być, że rzeczywiście 10 maja Andrzej Duda miałby pierwszą turę dla siebie?
I byłaby szansa oczywiście, no ale to jest zawsze tak, jak ktoś się zakiwa w polu karnym, to nie strzela gola. Może trzeba było zostawić to w Państwowej Komisji, nie wyznaczać super delegata pana Sasina, nie robić tego przez Pocztę Polską, to już wiemy wszystko, no to się mści. I teraz jest pytanie, czy przez te 2 tygodnie, no bo myślę, że poziom bagna jednak wzrośnie, niestety, tak? Bo są zbyt duże stawki na stole. No i znowu mówimy o tym, że Rafał Trzaskowski zawsze ma ten wentyl bezpieczeństwa. Jeżeli chce wygrać, to nie może go oczywiście używać, a nie mieć z tyłu głowy, że po pierwsze jest prezydentem, który wygrał półtora roku temu Warszawę w pierwszej turze. Po drugie wszedł w ostatniej chwili do gry, no i może powiedzieć, no nie było czasu, tak? Czyli jakieś wytłumaczenie może znaleźć.
No właśnie, tylko panie doktorze, mam takie pytanie, bo o to samo pytałam też Aleksandra Kwaśniewskiego, czy wystarczy, no bo już świeżości, jeśli można tak powiedzieć, Rafała Trzaskowskiego, czy wystarczy paliwa i czy wystarczy wreszcie tego programu, a może nawet nie programu, bo nie wiem, czy teraz przez 2 tygodnie Polaków będzie tak naprawdę interesowały po kolei liczby w programie i kto tam co w programie ma, tylko czy wystarczy energii, by wziąć, jak rozumiem, wyborców Hołowni, Kosiniaka-Kamysza i Biedronia. No bo rozumiem, że to są te elektoraty, na które Rafał Trzaskowski może liczyć.
Wydaje się, że te 30% to już trochę jest wzięte chyba, no myślę, że Biedronia elektoratu, bo tam nie widzę, żeby ktoś inny to wziął. Oczywiście, że wystarczy i nie wystarczy, no to tutaj nie ma wyboru. To będą prawdziwe wybory, bo teraz to są proste sumowania. Jedna ekipa mówi, proszę bardzo, mamy więcej niż 5 lat temu o tej porze, czyli w pierwszej turze.
Trzaskowski ma mniej niż miał Komorowski. No a ekipa Trzaskowskiego mówi, no sumując to 58% Polaków chce zmiany. No to są takie proste rzeczy. Natomiast jeżeli Rafał Trzaskowski chce wygrać te wybory, to przede wszystkim musi pokazać, że wierzy w tę wygraną i musi przekroczyć siebie, to znaczy musi przestać sympatycznym chłopakiem z sąsiedztwa, co nie znaczy, że musi zostać bandytą, nie powiem z Pragi, bo będą się Prażanie obrażą, z Mokotowa niech będzie, tak? Czy z Powiśla, tak?
Dla odmiany.
Czy ktokolwiek. I musi pokazać też innym ludziom, taka próba dzisiaj zaistniała w tym wystąpieniu, chociaż ona nie wybrzmiała, bo było za dużo, jak jest za dużo przekazu do wszystkich, to jest do nikogo. I musi stanąć do walki.
No ale wyzwał Andrzeja Dudę do, jak rozumiem, walki w debacie, bo to takie chyba było, wydaje mi się, że pierwszy raz takie powiedziane wprost, okej, no rzeczywiście teraz już zostało dwóch panów na polu walki i w związku z tym rzeczywiście no pytanie, czy Andrzej Duda skorzysta z tego zaproszenia, bo nie wiem, czy pan słyszał też wypowiedź urzędującego prezydenta, który stara się o reelekcję.
Ja myślę, że... No właśnie.
Tam też było bardzo wiele. Na samym początku Andrzej Duda gratulował wszystkim, wymienił każdego z 10 pozostałych kandydatów, ale następnie przeszedł do...
No. Tylko reakcja na Rafała Trzaskowskiego była dosyć niekulturalna.
A potem przeszedł do kontrofensywy, prawda? Od razu. Przypomniał o wieku emerytalnym.
To znaczy, jeżeli ktoś nie stanie z nich do debaty, no to raczej przegra. Bo teraz już jest tak, że wręcz nawet ci, którzy nie są bezpośrednio zainteresowani, chociaż powinniśmy wszyscy być zainteresowani wyborem prezydenta w Polsce, to będą chcieli zobaczyć te igrzyska. A co do programów, ja się uśmiechnąłem, jak pani redaktor mówiła, czy Polacy czytają. Nawet jakby mieli, jeszcze mielibyśmy 2, 3, 4 miesiące, to też byśmy już nie czytali tych programów, bo to jest tak zwana fikcja literacka. Każdy mówi o programie, a tak naprawdę, zresztą to się trochę zniwelowało, bo Trzaskowski też powiedział, że nie odbierze 500+, że zostanie 13. emerytura i tak dalej. Teraz będą oczywiście te targi, natomiast tu nie ma co się odwoływać do liderów. No lider nawet jak powie, że przekazuje, no to to jest trochę znikomy wpływ. Natomiast można podejrzewać, że skoro w momencie, kiedy większość wyborców tak to zrozumiała, że Platforma nie będzie startowała, czyli Kidawa-Błońska odchodzi, to patrzyliśmy na przepływy. I najwięcej zyskał rzeczywiście Hołownia, ale bardzo dużo zyskał Kosiniak-Kamysz wtedy. No teraz w zasadzie nie ma czego przekazywać już.
No tak.
W związku z tym to wbrew pozorom wcale nie musi być takie trudne, żeby pozyskać wyborców Hołowni. Natomiast to też może być tak, że oni powiedzą, dobra, jak nie Hołownia, to ja na żadnego partyjnego nie zagłosuję. To w przypadku Trzaskowskiego. Natomiast prezydent Duda już wykonał gest, chyba jako drugiego czy trzeciego wymienił Krzysztofa Bosaka i opowiadał, że jak to fantastycznie.
Wiadomo, po czyj elektorat będzie sięgał. Już na koniec naszej rozmowy, panie doktorze, jeszcze jedno krótkie pytanie, krótką odpowiedź poproszę. 62,9, taka prognozowana jest frekwencja wysoka. Czy da się ją powtórzyć za 2 tygodnie?
Nie wierzę w to, że byłaby wyższa. Jeżeli będzie powyżej 50, to będzie oczywiście nasz sukces. No ale to są takie wybory, które są trochę nieprzewidywalne, bo tak jak mówimy, no jeszcze 2 miesiące temu Rafał Trzaskowski myślał o tym, jak tutaj wyprowadzić Warszawę z kryzysu, a to musi teraz myśleć o Polsce. A Andrzej Duda dostaje bodziec, że niby więcej, ale pytanie, skąd ma brać ten elektorat? No, bo nie bardzo jest skąd już.
Panie doktorze, ale tej frekwencji, no przynajmniej na dzisiaj, jeżeli ona się rzeczywiście potwierdzi, albo być może będzie wyższa, to chyba możemy sobie wszyscy pogratulować akurat, bo jest bardzo wysoka.
Super, oczywiście. Tak.
Doktor Mirosław Oczkoś, specjalista do spraw wizerunku politycznego. I ta rozmowa kończy dzisiejszy wieczór wyborczy w Radiu ZET i Radiu ZET.pl. Bardzo dziękuję, że państwo byli z nami. Dziękuję, panie doktorze. Dobrej nocy.
Dziękuję serdecznie, panie redaktor. Pozdrawiam.